Witam Was serdecznie, moi kochani widzowie. Nie ukrywam, że się za Wami stęskniłem. Dawno nie było polecanych, no jakby nie patrzeć cały miesiąc, więc jest mi niezmiernie miło i przyjemnie, że możemy w końcu już w roku szkolnym, dla co po niektórych oczywiście, się spotkać i właśnie polecane omówić, na które Was w tym momencie serdecznie zapraszam. I może też od razu przejdę do rzeczy i powiem o tym, jakie dylematy miałem na przestrzeni ostatnich tygodni. A tymi dylematami przede wszystkim były karty graficzne w zakresie od, no właściwie powiedzmy tych dziewięciuset, ośmiuset złotych do przedziału około tysiąca pięciuset powiedzmy. W tym przedziale jest w tym momencie takie zagęszczenie kart graficznych, że głowa mała. Zaczyna się nam cała stawka od mm, Intela, od Intel Arc siedemset pięćdziesiąt, przechodzi później przez R X sześć tysięcy sześćset, przez R T X trzydzieści sześćdziesiąt, Titanium czterdzieści sześćdziesiąt, osiem giga, szesnaście giga, wersję T I, bez T I. No generalnie jest tam bardzo, bardzo, bardzo duży wybór. I domyślam się, że niektórzy z Was może nie tyle będą zaskoczeni, ale będą dopytywać, czemu akurat wybrałem w konkretnym zestawie tą, tę kartę, a nie inną. Więc odpowiadam na samym początku. Wziąłem wiele modeli pod lupę i naprawdę, wierzcie mi, okazuje się, i to wynika nie tylko z moich testów, ale po prostu ogólnie z wydajności tych kart, że różnice są tak marginalne, że często niejednokrotnie wystarczy dołożyć pięćdziesiąt, siedemdziesiąt czy sto złotych i naprawdę uzyskujemy zupełnie coś innego. Nawet nie powiem, że lepszego czy gorszego, tylko po prostu coś innego. Raz to będzie dużo lepsze chłodzenie, a co za tym idzie cisza, mniejsza mm, prądożerność i tak dalej, a innym razem to będzie parę F P S-ów więcej, no ale na przykład właśnie kosztem tej ciszy, więc nie wszystkie rozwiązania być może są logiczne, jasne i, i na pierwszy rzut oka przyjemne, ale uwierzcie mi, że na w dłuższym, na dłuższą metę wszystko się spina i ma sens. Komputer za tysiąc złotych pozostaje w zasadzie niezmienny względem tego, co było wcześniej. Najprostsza możliwa konfiguracja z generacją jedenastą, Pentium, dwa rdzenie, cztery wątki, podstawowa ilość ramu z możliwością, gotowością podwojenia tej ilości i podstawowy, ale wcale nie taki najmniejszy dysk S S D, czyli za tysiąc złotych dostajemy komputer typowo biurowy do najprostszych możliwych zadań, odpisywania na maile, przeglądania zdjęć z wakacji. Tyle. tysiąc trzysta, ponownie nic się nie zmienia, z tą drobną różnicą, że tutaj diametralnie nam rośnie akurat wydajność w tym względzie, że tutaj mamy już nie cztery wątki, a aż wątków dwanaście, gdyż samych rdzeni jest oczywiście sześć. Natomiast jeżeli chodzi o płytę, podstawowa, ale na tyle zasobna, że pozwoli na dalszą rozbudowę, dwa razy więcej ramu, fajny szybki dysk, fajny zasilacz.
Nie ma co więcej gadać, spoko zestaw. Od tysiąca siedmiuset złotych wchodzimy właściwie już w jednostki, które będą pozwalały na jako taki gaming, oczywiście zgadzając się na dużą ilość kompromisów. Za tysiąc siedemset złotych to nie jest gaming pełną gębą, ale faktycznie jakieś gry uruchomimy, w szczególności te prostsze oraz te starsze, jednak co jest dużo ważniejsze, na tyle jest tutaj mocny zasilacz, fajne chłodzenie i pojemna obudowa, że możemy tutaj spokojnie, jak dozbieramy, włożyć jakąkolwiek kartę graficzną dedykowaną i będzie to już pełnoprawny komputer do grania absolutnie bez najmniejszych zastrzeżeń. dwa tysiące dwieście złotych i robi się jeszcze ciekawiej, chociaż względem sierpnia widzę, że powoli zaczynają rosnąć ceny. Raz, że kurs dolara jest wyższy niż był przez wakacje, no a dwa, że zawsze wrzesień, nadchodzące premiery, no i ogólnie okres, e, teraz kupowania sprzętu przez powrót do szkoły delikatnie powoduje wzrost cen. Póki co to nie jest dużo, to jest powiedzmy trzy, pięć, siedem procent względem całej ceny zestawu, no ale jednak już widać, że tą stówkę, dwie, czasem trzy trzeba niestety dorzucić. I w tym wypadku akurat dorzucać nie będziecie musieli, ponieważ tutaj zamieniłem, mm, R X-a na Intela właśnie A R C, którego testowałem. Jego test jest na, y, kanale X komu, a nawet też jest filmik o tym tutaj i polecam sobie właśnie ten zestaw obejrzeć, przeanalizować. Jak dla mnie karta wypada absolutnie świetnie w kwocie poniżej tysiąca złotych. Jeżeli chodzi o obsługę gier, nie ma z nimi najmniejszego problemu, oczywiście w większości przypadków, które przynajmniej ja testowałem. No i sama kultura, estetyka mm, tej karty są naprawdę na bardzo wysokim poziomie, więc polecam. Gdyby jednak ktoś nie był przekonany do komputera, powiedzmy takiego stawiającego bardziej na kompromisy w kwocie dwa tysiące dwieście, to dalej jest dostępny oczywiście zestaw za dwa tysiące dwieście bez karty graficznej dedykowanej o wyższej jakości, ale no niestety o niższej wydajności jednocześnie, ponieważ na Integrze w Ryzenie no nie zagracie tak komfortowo jak na dedykowanej karcie Intela. dwa tysiące sześćset złotych, niewielkie zmiany, ale powiedzmy, że jakieś tam są. Przede wszystkim to jest zasilacz, który zamienił się na M S I M A G pięćset pięćdziesiąt watów. Zasilacz bardzo fajnej jakości, w bardzo w tym momencie dobrej cenie. Chwilowo trzeba na niego dłużej poczekać, więc gdyby kogoś korciło kupić taki zestaw i musiałby mieć go ten ktoś już w tym momencie od ręki, od strzała, to ten zasilacz będzie akurat powstrzymywał dostawę, wtedy sobie go trzeba podmienić na coś powiedzmy o podobnym ekwiwalencie mocowym i jakościowym, ale jeżeli możecie poczekać, to warto, bo zasilacz świetnie wyceniony i o bardzo dobrej jakości. trzy tysiące sto złotych, czyli powoli wchodzimy w ten segment komputerów, które pozwalają nie tylko na gaming, ale też przy okazji na streaming i jakąś tam powiedzmy podstawową obróbkę czy montaż treści wideo, które byście na takim sprzęcie ewentualnie stworzyli. Połączenie Ryzena pięć trzy tysiące sześćset z R T X-em cztery tysiące sześćdziesiąt to jest z całą pewnością taki duet, który pozwoli Wam zagrać w Full H D absolutnie w każdą jedną grę, a te, które będą obsługiwały oczywiście D L S S A trzy kropka zero, powinny spokojnie śmigać z ilością klatek nawet powyżej stu, pod warunkiem, że mówimy o detalach wysokich, a nie takich ekstremalnie turbo najwyższych. Pozostała część konfiguracji Bardzo podobna. trzy i pół tysiąca zestaw o tyle fajny, że z R T X-em trzydzieści sześćdziesiąt Titanium i to właśnie miałem na myśli, mówiąc o delikatnych kontrowersjach. Zrezygnowałem w tym przypadku z czterdzieści sześćdziesiąt, ponieważ ta karta tam, gdzie nie wchodzi stricte D L S S do gry, wypada wydajniej, kosztem oczywiście tego, że pobiera delikatnie więcej prądu. W chwili obecnej nie wszyscy gracze korzystają, chcą korzystać i też nie grają w gry, które są wyposażone w D L S S trzy kropka zero, bo nie wszystkie tytuły jeszcze go obsługują. Natomiast powoli pojawia się na rynku mm, dużo więcej, znaczy inaczej, poje-, pojawi się na rynku F S R trzy, którego mogą obsługiwać w tym momencie nowe gry, raczej na pewno będą to robiły, a F S R trzy będzie dostępny również na kartach R T X, więc jeżeli będzie on dawał podobne przyrosty wydajności co D L S S, D L S S trzy kropka zero, który jest w tym momencie zarezerwowany tylko i wyłącznie dla serii cztery tysiące, to posiadacze serii trzy tysiące i starszych mogą zacierać ręce, bo będą mieli również technologię, która pozwoli im dorównać wydajnością temu, co mogliby osiągać na póki co jeszcze ekskluzywnym D L S S trzy kropka zero. Bo z kolei jednostka za trzy tysiące dziewięćset jest skierowana ponownie do osób, które raczej wolą wydajność płynącą nie tyle z ulepszaczy, z upscalerów, co z tego, co prezentuje sama wydajność, e, czystej rasteryzacji danej karty graficznej i dla takich właśnie osób jest zestaw za niecałe cztery tysiące R X sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt X T dwanaście giga, czyli też taki ukłon do tych, którzy gdzieś tam patrzą w przyszłość i obawiają się kart ośmiogigowych, woleliby coś z większą ilością pamięci. No to proszę bardzo, moi drodzy, śmiało, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, częstujcie się, to jest zestawik właśnie dla Was. cztery tysiące sześćset złotych, jednostka ponownie powracająca do jakby tych moich, może nie tyle korzeni, ale moich upodobań, czyli połączenie Ryzena pięć z R T X-em czterdzieści sześćdziesiąt Titanium. Ok, to jest być może delikatne cofnięcie się, ponieważ po-, znowu wracamy do pamięci ośmiogigowej, ale w tym wydaniu z przeznaczeniem, ponownie podkreślam, do raczej grania w rozdzielczości Full H D z nastawieniem na dużą liczbę klatek, a nie tyle na wysokiej rozdzielczości, będzie absolutnie wszystko w porządeczku. Nie wspomnę oczywiście o tym, że fajny zasilacz, fajne chłodzenie, fajna obudowa pozwolą w przyszłości spokojnie schłodzić większą, lepszą kartę, jakąkolwiek byście tutaj nie wsadzili, em, z tego przedziału G P U, które tam gdzieś pobierają do tych powiedzmy około trzystu watów na spokojnie. pięć i pół tysiąca robi się coraz grubiej, coraz grubiej, ale jeszcze na jakąś kosmiczną orbitę w tym momencie nie odlatujemy, ponieważ łączymy sobie Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset z R T X-em czterdzieści siedemdziesiąt. Natomiast tu się robi bardzo przyjemnie z tego względu, że RAMu jest trzydzieści dwa giga, dysk dwuterabajtowy, zasilacz spoko, budowa spoko. No generalnie za, komputer za pięć i pół tysiąca, na którym gracie we wszystko, streamujecie i macie jeszcze od groma przestrzeni dyskowej na te wszystkie gry, na te wszystkie programy. Bardzo fajną płytę z możliwością tej kustomizacji, podświetlenia, no, no, no po prostu pięć i pół koła i w tym momencie komputer naprawdę jest jak dla mnie Kompletny, przyszłościowy i mega wydajny, co jeszcze parę miesięcy temu było abstrakcją, a w tym momencie jest naprawdę już bardzo rozsądnym, fajnym wyborem. sześć tysięcy osiemset, czyli jednostka praktycznie w tym momencie już do zadań specjalnych, w tym sensie, że komputer do streamingu pełną gębą z uwagi na dużo rdzeni, dużo wątków, e, procesora marki Intel, z uwagi na fajną kartę z większą ilością pamięci i ponownie dużo ramu, duża przestrzeń dyskowa, fajne chłodzenie, które to powinno bez problemu uciągnąć, wydajny zasilacz, wydajna obudowa, bez świecidełek, bez żadnych bzdur, jakichś dziwnych, dziwnych udziwnień, czysta wydajność. Jeżeli ktoś oczywiście woli te wszystkie kolorki, rzeczy, ma tutaj opcję z, mm, chłodzeniem, które ma A R G B, aczkolwiek ja, tak jak już od dłuższego czasu mówiłem, raczej na siłę nikomu nie wciskam tych, ym, kolorowych elementów, ponieważ wiem z autopsji, że to jest fajny bajer na początku, to fajnie wygląda, super ekstra, a po dwóch tygodniach masz takie, hmm, no świeci, bo świeci. Niech se świeci. Oczywiście jak kogoś to cieszy, ja nikomu radości z użytkowania tego nie odbieram. Po prostu mówię, jak widzę, jak to wygląda w większości wypadków, że radość, euforia są chwilowe, a potem jest tylko wkurzanie się, bo świeci, więc trzeba to częściej czyścić i widać na tym kurz. A jak nie świeci, to w sumie nie widać i jest git. osiem i pół tysiąca, tutaj zaszły zmiany z tego względu, że dużo komponentów po prostu stało się, nie wiem, czy end of life, czy wygasło, czy tam, co tam się jeszcze wydarzyło, ale postanowiłem zrobić mimo wszystko ukłon do, pełn-, do pewnej części społeczności i nie tylko połączyłem oczywiście gamingowego Ryzena siedem tysięcy sześćset X z R T X-em czterdzieści siedemdziesiąt Titanium i włożyłem to wszystko akurat do świecącej obudowy, żeby właśnie, mm, udobruchać tych, którzy mówią, że nie daje kolorowych podzespołów, więc tutaj absolutnie dałem, ale ciekawiej jest w zestawie drugim z Intelem, ponieważ tutaj mamy R X-a siedem tysięcy dziewięćset X T. I długo się wahałem nad tym, czy ten Radeon tutaj w tym zestawie ma sens, czy może tego sensu nie ma, ale skoro stworzyłem dwie jednostki, jedną typowo dla graczy, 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 przez, przez duże G, plus takich graczy z dodatkiem jeszcze na streamerów i cały ekwiwalent idący właśnie za tym, że są oni potencjalnymi w tym wypadku posiadaczami R T X-a, czyli możliwość łatwej jeszcze obróbki później tego, co się nagra, czy, czy się wystreaminguje przez właśnie feature'y od Nvidii. No a drugi zestaw stwierdziłem, że będzie dla takich typowych purystów, którym, którym zależy nie tyle na D L S S-ach, F S R-ach czy innych X I S S-ach, a na czystej rasteryzacji płynącej z karty graficznej, dużej ilości V RAM-u na tej karcie, no i procku, który to po prostu uciągnie. I tak powstał zestaw za osiem i pół tysiąca, który powinien zadowolić wszystkich tych, którzy nie patrzą stricte na feature'y, a na wydajność, która powinna być w tym wypadku bardziej niż zadowalająca.
No i na koniec dwa flagowe zestawy, dziesięć tysięcy złotych z Intelem trzynaście tysięcy sześćset K i ponownie R T X-em czterdzieści siedemdziesiąt Titanium, z uwagi na to, że jest po prostu wyborem właściwie w każdym aspekcie bezpiecznym i wszechstronnym. Natomiast tutaj już, ym, nie omieszkałem dorzucić szybkiej pamięci, oczywiście D D R pięć, fajnego, porządnego, solidnego dysku i tak, żeby nie było świecącego, fajnego chłodzenia, chociaż w nieświecącej, ale za to bardzo przewiewnej i pojemnej obudowie. Natomiast jeżeli macie jeszcze wyższy budżet i brak pomysłu, co w tym budżecie złożyć, przychodzę oczywiście z pomocą i rozwiązaniem również i dla Was i łączę i siódemkę trzynaście tysięcy siedemset K z R T X-em czterdzieści osiemdziesiąt. Jeńców nie bierzemy. Zestaw, jeżeli chodzi o gry, no to wydaje mi się, że bezkompromisowy, chyba że ktoś by chciał grać, nie wiem, w cztery K w ponad, y, stu sześćdziesięciu pięciu hercach, no to może ewentualnie wtedy będą problemy, ale do normalnego gamingu, czyli powiedzmy do grania w okolicy stu F P S-ów, chyba właściwie w każdej rozdzielczości, może poza drobnymi wyjątkami, jeżeli chodzi o nowe, jeszcze niezoptymalizowane gry jak hehe, Starfield na przykład, to powinno być bez najmniejszego problemu. Znowu bez światełek, znowu bez udziwnień, ale jeżeli ktoś stawia na czystą wydajność i chce mieć po prostu dobrą jakość rozgrywki, rozrywki, to ten zestaw jest dla niego. I to, moi drodzy, tyle, jeżeli chodzi o polecane we wrześniu. Dajcie znać, kto miał w tym miesiącu ciekawsze zestawy, Lipton, Blacku, czy może mi wyszło najciekawiej. Jestem ciekawy, powtarzając się, e, waszej opinii, którą możecie jak zwykle zostawić w komentarzu, a ja nie przedłużam. Dziękuję Wam za uwagę, odmeldowuję się i widzimy się już niedługo w testach kart graficznych, które teraz nagrywam głównie w postaci shortsów, więc do sekcji shortsów zerkajcie, jeżeli Was interesują szybkie, klarowne, treściwe recenzje, testy kart graficznych, w szczególności w tym przedziale do tysiąca pięciuset złotych, włącznie z używanymi, bo tych teraz wypuszczę chyba ze trzy cztery testy co najmniej, więc obserwujcie.
You made the flower in me bloom.
Na razie.
Used to be afraid of everything, but now there's no more fear. Yeah, I used to let nobody in and hide my face with tears.